Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam w kolejnej recenzji na kanale, a dzisiaj chciałbym porozmawiać o filmie, który na Netflixie zadebiutował trochę czasu temu. I miałem go w liście ulubionych i tak po prostu się nie mogłem do niego dobrać i właśnie jestem świeżo po obejrzeniu, więc chciałbym z wami się podzielić moimi wrażeniami bezspoilerowymi oczywiście na temat filmu Milczenie. To jest film taki półtora godzinny, sensacyjny thriller, no bardziej generalnie thriller z elementami takim, yy, takiej zagadki w tle. Mamy tutaj historię człowieka, który ewidentnie jest zagubiony w życiu, któremu coś się nie potoczyło. Na początku nie wiemy co, potem dowiadujemy się. On jest takim, bym powiedział, strażnikiem Parku Narodowego. No i tam ma swoją siedzibę, wiecie, odosobnienie, dużo pije, tak, i tam ma swoje monitorki i po prostu pilnuje, żeby ludzie nie, nie polowali na zwierzynę, po prostu na terenie parku, bo to jest zabronione. Ale sytuacja staje się zagmatwana w momencie, gdy okazuje się, że pięć lat temu, chyba pięć albo sześć lat temu, jakoś tak, <laughs> po prostu zaginęła jego córka i on jej nie odnalazł, a nagle po prostu znajduje, policja znajduje zwłoki dziewczyny, która była w podobnym wieku, nie? I czy to była ona, czy nie była ona i tak dalej, i tak dalej, nie powiem wam tutaj w tej sekcji, to jest tylko taki wstępik, który możecie gdzieś tam na opisach różnych portali I M D B czy tam na Filmwebie opisać, więc bezspoilerowo tylko tyle. Powiem wam tak, yy, w tym filmie ja miałem największy problem z odbiorem, bym powiedział, elementów takich yy, podstawowo thrillerowych. Thriller, jak sama nazwa wskazuje, powinien trzymać w napięciu. A tutaj mamy, nie mamy niby dużo wątków takich, które się dzieją jednocześnie, ale w jakiś sposób mam wrażenie, że zabrakło takiego elementu, który by to wszystko scalał. Zabrakło mi dobrej, fajnej muzyki. Tutaj muzyki praktycznie w ogóle nie słyszymy, oprócz dialogów i... O, znaczy dialog to nie muzyka, ale oprócz jakichś tam drobnych przygrywów w trakcie yy, przechodzenia kamerą na przykład, gdzieś z ujęciami z góry. Nie ma. Jakbym miał się powiedzieć o jakiejś warstwie muzycznej tego filmu, to mam wrażenie, że jej tam nie było. A była potrzebna właśnie do stworzenia napięcia, interakcji lepszej. Tutaj mi tego zabrakło, ewidentnie mi tego zabrakło. Druga sprawa to jest sprawa tytułu, Milczenia. I <laughs> wiecie, film tam godzina trzydzieści cztery z napisami końcowymi. Ja sobie tak myślę, kurczę, jest godzina dwadzieścia, godzina piętnaście, no. Aha, ale gdzie to milczenie? O co chodzi w ogóle z tym milczeniem? Dopiero tak naprawdę w ostatnich, bym powiedział, dziesięciu minutach skojarzyłem i, i w jakiś sposób sobie to wszystko połączyłem, te kropeczki i tak, tak myślałem, nie, no w sumie ten tytuł nie, nie... Lepszy tytuł byłby tutaj na przykład, nie wiem, Strażnik, albo, nie no, przesadziłem ze Strażnikiem, ale ten tytuł nie jest do końca adekwatny do, do, do tego, co tam się dzieje. Ale rozumiem, Zrozumiałem na końcu, o co chodzi. Myślałem, że będzie bardziej jakoś tak połączony, tak, że będzie chodziło właśnie o milczenie, że, o, że ktoś, nie wiem, straci mowę i tak dalej, i tak dalej. W jaki sposób tak, ale to nie o to chodzi w tym filmie. Jest dużo elementów nielogicznych. Na przykład jednym z takich elementów, bym powiedział, nielogicznych jest zachowanie naszego głównego bohatera. Ewidentnie widać, że, że powinien współpracować, że tak powiem, z lokalnymi władzami, to znaczy z lokalnymi y, stróżami prawa, tak, policją stanową i tak dalej. On tego nie robi i ewidentnie widać, że ktoś na niego, załóżmy, czai jakąś tam zasadzkę, a on taki na zasadzie ja se poradzę, nie? Znaczy to nie jest w stylu takiego Johna Rambo, ale na zasadzie ty jako odbiorca widzisz, że, że przecież za chwilę ktoś będzie na ciebie polował, człowieku. Nie, no to zbyt proste nagle się robi, nie? Aczkolwiek sama, sama końcówka, oddalę się trochę, <laughs> sama końcówka filmu uważam, że jest ciekawa i absolutnie nie zgadłem tego, kto, kto tutaj jest złoczyńcą, mordercą, mordercą w sumie. To jest ciekawe. Myślę, myślę, że sama końcówka tutaj filmu całościowo nadrobiła, aczkolwiek to nie jest jakieś super wybitne kino. Na pewno spodoba się ludziom, którzy lubią naturę. Mamy dużo elementów takiego właśnie z tego parku, bardziej takich, bym powiedział, naszych e, lasów polskich. Jak to się dzieje gdzieś tam w Stanach, to, to mniejsza z tym, ale chodzi o to, że, że mamy dużo tej natury. Yy, natomiast to nie jest taka natura piękna, nie wiem, gdzieś tam z tropików, tylko raczej taka leśna. Tak, dużo lasów i, i tego typu elementy. Rzeki, nie rzeki, wiecie o co chodzi. No i mamy sobie taką wioskę, miasteczko, tam chyba dwanaście tysięcy ludzi, z tego co widziałem w filmie, było napisane, że, że mieszka. Więc wiecie, taka, że niby się wszyscy znają, ale, ale coś tam się zaczyna dziać i, i każdy kogoś podejrzewa, ale nie o to chodzi. Generalnie tak jak film na koniec mnie zaskoczył, chociaż w trakcie oglądania mogłem robić tak naprawdę pięć sześć innych rzeczy i, i też w sumie nic bym takiego wielkiego nie stracił. Więc to jest taki film, który jakoś super nie angażuje widza, tak uważam, natomiast też nie jest jakimś czasem straconym. Półtora godziny to nie jest dużo, więc jeżeli lubicie te klimaty z jakąś zagadką w tle, że ktoś tam na kogoś poluje, na, na, jakieś, na dziewczyny w lesie, no to, to okej. To okej, a jeszcze tam ta historia związana z, z tym całym strażnikiem parku dodatkowo um, troszeczkę pomaga w odnalezieniu się w tym filmie, ale no, ma parę zastrzeżeń. I także generalnie zastanawiam się nad piątką czy nad szóstką, bo A damy mu sześć, damy mu sześć na dziesięć. To nie jest jakiś bardzo słaby film. Wszystko ładnie się łączy na końcu, więc yy, myślę, że mocna, mocna szósteczka. Na pewno to nie jest jakiś super akcyjniak, gdzie tam będą co chwilę się bili, nie wiem, skakali z drzew i, i tak dalej. Nie, nie, tutaj, tutaj mamy element bójki, ale to, to nie jest, yy, nie jest, nie jest super Rambo, tak? Po prostu twardy facet, który dąży do sprawiedliwości, jeśli można tak powiedzieć. Mówię o tym leśniku. Dobra, yy, zostawmy temat. Myślę, że jak ktoś nie oglądał po tej recenzji, albo kogoś zachęciłem, albo kogoś zniechęciłem. Moja ocena to sześć na dziesięć. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pa, pa!